A i tak się dopierdala do ciebie. No, nikt normalny tak nie robi, kurwa. Bez kitu, nie?
There he is. Just kill his dumb ass and I can get you closer to Concordia and find that
Była w sumie taka akcja ten, że...
Pieniądze im się chyba, kurwa, nie zgadzają, coś mi się wydaje, nie?
jamming signal.
Że chcą zarobić, kurwa. Nawet jak człowiek nie zarabia, kurwa, na tych filmach, to i tak chcą zarobić, skurwysyny.
No. No! No tak.
Masakra jakaś.
A gdzie ten boss?
A była taka akcja, jeśli chodzi o ten prawa autorskie do gier.
No.
Jakiś tam studio chciał wprowadzić tam podatek czy coś w tym stylu.
Wiecie co, ja mam czasami rozkminę, czy kurwa...
<laughs> My mamy im płacić za... My mamy im płacić za nagrywanie ich tle, tak?
No.
Wiesz co, w sumie ten... Ja się tak zastanawiam, no bo taką rozkminę zacząłem wtedy mieć, nie? W którymś momencie. Jakbym nagrywał z kamerą, też by się dopierdolili, kurwa, że nagrywam ich grę i mam swój ryjec, kurwa? Ja nie wiem już, naprawdę to
No.
What the fuck?
jest chore.
No.
<laughs> Co jest? <laughs> O kurwa. Dupcać. Ale ulta dostałem, ty.
Dobra, już jestem. O, prądy, ja pierdolę, teraz zauważyłem. A! Kurwa. Masakra. No, w końcu kurwa zginę, nie? NOCTIS tam ma wkaczy, ty gnoju. Aha, Faczek, sam się napierdalasz.
Czemu wy jest... No?
Właśnie zauważyłem.
<laughs> Idę po Orochiego.
Dobra.
Już za późno, NOCTIS.
Ale on pilonami jebie.
Z tego co pamiętam, to tutaj ogólnie potem będziemy mieli chyba tarczę albo coś, co będzie nam regenerować życie, ale to jest do podfarmienia, nie?
<laughs>
Odpalił ulta, gdzie sobie skacze, nie no super, już cię podnoszę, czekaj.
Po co mam? Mam kaczuszkę gumową.
<laughs> Czekaj, to będzie ciężkie, czekaj. <laughs>
Ja pierdolę!
Udało się. No mówiłem, losowe ulty kurwa są.
Dobra, dobra.
Ale ty jeszcze wszystkich jego ultimate'ów nie widziałeś, kurwa. I wszystko chyba zależy od builda, jaki się też generują, co nie? Bo są różne. Dobra, gdzie jest ten skurwysyn? Jeju, jemu tarcza się kurwa odnawia. Ja pierdzielę, kurwa pojebane.
Kupa z majonezem?
Ten boss to trochę już bardziej przejebany był z tego co pamiętam.
No! Bo w podstawce był...
Ale nie wiem
Podstawka był pierwszy boss łatwy.
czy nie wystarczyło w jego tył bić. Czy to nie było jego wrażliwe miejsce.
Jak mu obronę zjechałeś, wtedy było.
Tak trochę.
Dobra, ja spróbuję zejść jakoś.
Kaczka, podnieś mnie!
Tak ja odpaliłem ulta, nie wiem, co się dzieje.
Ojeju, dobra, ja zginę, kurwa. Co?
O, podniósł mnie!
O!
Poświęcił się i mnie podniósł.
Ja, ale możesz mnie podnieść, a nie, nie możesz.
Ej, ale coś mnie w ogóle podniosło, the fuck?
<laughs> Od ulta odpaliłem.
Chyba on mnie, kurde, podniósł, ale
<laughs>
Poświęcił się!
jaja. Ty, a ja nie wiedziałem, że on coś takiego jeszcze ma. <laughs> Dobry jest. Ja pamiętam, że jednym z ultów było to, że byłeś normalnie chodzącą artylerią, kurwa, nie?
No.
I ten, napierdalałeś z jakiejś armatyki czegoś tam, kurde. Normalnie człowiek maszyna, nie?
Ty, niewidzialny jest.
Kojarzę, że taki ult też był, kurde. Albo właśnie skakałeś jak małpa, albo jakiegoś takiego małego miniona, że wypierdalałeś.
Hej, Kacia!
Albo takiego małego miniona, jakiego wypierdalałeś, co on miał takie skrzydła jak z dwójki miała Siren, jak miałeś odpowiedni build, nie?
No. No miała.
No to kurde, była taka pseudowróżka tutaj, na przykład, to było tak.
Ja... Kaczka wróżką będzie!
Ja wróżką.
Raczej będzie miał pomocnika, takiego minionka śmiesznego.
Muminek. A gdzie jest ten boss?
Ten mówi minionek, ten mówi muminek, kurde, każdy inną bajkę oglądał,
Most przylazł do mnie. O nie.
No.
super. Dobra, jak z rewolweru lepiej będę bić to?
Czekaj.
Kurde, ten gnój to wytrzymały. Dobra. Auto M, kurde, panowie tutaj.
Gonić go.
Tym ultem. O, tak! Dobra, napierdalajcie w tyły, kurwa, w jego pierdolony plecak.
Nawalać go, póki mu padło.
O, fuck! Yikes!
Napierdalam!
Muminek, podnieś mnie!
Jak ty w prądzie jesteś, gościu.
No właśnie, jak macie, kurde, podnieść?
Nie mam jak wyjść.
Sam oberwie.
Muminek!
<laughs> Strzelam i sam obronię i nic nie muszę klikać, co jest, kurwa.
Dawaj! Dawaj, już wyszłem.
Nie ma sprawy.
Muminek, podnieś!
Wiem, że to twój ult. No, dawaj, jeszcze raz skok.
Polecam się.
W sumie te trampoliny są zajebiste, bo można podskakiwać i sobie strzelać w niego, kurde. Dobra taktyka w sumie. Dobra taktyka nie jest zła, dobra, lecę.
To są muminki.
Trzeba mu zbić tą pierdoloną tarczę i będzie dobrze.
No.
Gdzie on, kurwa, jest w ogóle?
Kaczka użyj ult.
Leci do mnie.
A, tu jest. Dobra, ej, dobra. Nie ma tarczy, jest dobrze. Teraz, o, teraz łatwiej idzie. Dobra, zmienię sobie, kurde, na snajperę.
Ale mu obrona padła. Ale mu życie padło.
Bardzo życie mu w ogóle padło jak...
No.
Poczekaj, gdzie on jest? Tam jest.
Jak się skupiliśmy na niego wszyscy, <laughs> poszło.
Kurde, na górę? Gdzie on, kurde, jest? Tam gdzieś wyżej chyba.
Dawaj.
Muminek! Cześć, Muminku!
To on będzie sobie ładować. O nie, ty gnoju. Nie ładuj sobie tarczy.
Oloci! A Muminek mnie podniósł.
Oj.
No, napierdalamy.
Dobra, napierdalaj. Ja tu będę leżeć na razie, no nic nie poradzę.
Gdzie on jest?
Tutaj, gdzie ja jestem.
Aha, idę Muminka ratować.
Dobra. Sam jesteś muminek. Dobra, spadł. Za włócznią.
Ej! Broń mi się zbugowała! Samo mi nawala! Na tej stołu to nie użyłem.
Nie zbugowała się, to kurde kwaczek cię strollował, bo on ma takiego ulta, co kurde <laughs> strzelasz po prostu samemu, nie musisz nic klikać. Jeden z wielu ultów, nie wiem ile kurde Claptrap ma, ale...
A ile on ma pięć...
Wszystkie.
Ile on ma tylko ultów?
Ojeju, chyba od groma, nie wiem właśnie ile, ale dużo. Dużo różnych.
Znalazłem skrzynkę z bronią.
Przyjdzie ktoś?
A nie, żartowałem jednak.
No i jak mnie wyjebało tą kurę. Czekaj, właśnie szedłem. Oj, idu.
Ej, przyjdzie ktoś!
A dobra, mam pomysł. A, to jest szybsze podnoszenie, no i git.
A co to było?
Tlenem można przecież podnosić, tlenem możesz podnosić. Masz tutaj dwie opcje, zapomniałem o tym, bo w dwójce tego nie ma, w jedynce to samo.
No.
Tutaj tylko mamy grę w kosmosie.
No.
I znowu.
<laughs> Kurwa, bierz go!
I tak ten tlen szybko ładuje, więc czemu nie? <laughs> Bierz go. <laughs> Tak.
Mam gołębia.
A coś jest? Ojeju. Ja tu zginę. Albo nie.
Kuda? Ale mój ult pistoletowy.
Dobra, zginął. Tam dalej chyba trzeba. A.
Dobra, wszystką bronią lecą.
Leci.
Na góra.
A, nie było źle, za pierwszym poszedł chyba, nie?
Tak, powiedzmy.
No. Powiedz. <laughs> Na ratę, ale poszedł.
Pierwszego zgona miałem na bosie. <laughs> Jestem koksem.
<laughs> Pierwszego zgonu z
Jakiego pierwszego?
<laughs>
koksem, a to drugi dopiero przecież.